Siema, siema widzowie, dzisiaj gramy w obby Wojanek. Mój kolega dał mi taki pomysł. Co ja robię ze swoim życiem? No dobra, no, będziemy musieli tutaj zagrać i przejść to obby, nie wiem, jak mi się nie uda w jednym odcinku tego zrobić, to zrobimy w dwóch, ale na razie zaczynajmy. O, o. Dobra, to proste. O! Nie! Sorry widzowie. O. Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, idziemy. Hop, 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 hop. Nie! Hop. I co widzicie, Wojanek pokonuje mnie w obby. Oglądnijcie mój poprzedni odcinek z obby, zostałem uwięziony w Roblox. Bo naprawdę fajnie, fajnie tam sobie pochodziłem, powalczyłem z niektórymi uciekałem i ginąłem, więc no. Znowu. Och. Ja tak średnio umiem obby na komputerze. A, to nie trzeba skoczyć. Tutaj już trzeba skoczyć. Dobra. Dobra. I idziemy dalej. Wybiorę żółte i teraz, nie wiem, pomarańczowe? Jo, a jakbym wybrał żółte, to... Co ja? Ja zgadłem? Co jest? No to żółte. Pomarańczowe. Dobra, idziemy. Wojanek. Lody wojanka. Uuu. Jadliście w ogóle lody wojanka, bo ja nie.
Dobra, idziemy. I uwaga, informacja do Was. Jak jesteście na bieżąco z moimi filmami, to słuchajcie. Widzieliście, że stawiałem dwa filmy w jednym dniu. I teraz tak nie będzie, będę stawiał jeden. Na początku na rozgrzewkę. Znaczy nie, ja nie kupiłem. No, kurczę. No, więc lody na ten, więc no. Więc będzie jeden, tak, jeden film dziennie. Postaram się dla was robić. Dzisiaj będzie Wojanek, jutro może będzie albo policja, albo obby policjanta, co ostatnio nagrywałem. Więc no. Zginąłem znowu. Obby Wojanek. Kto to wymyślił? O. Podobno to nie Wojan stworzył tę grę, tylko ktoś inny. Widz. No. Dobra, dobra, dobra. Nie, dobra, łatwo. Co jest? Co? Uff, dobra. I znowu truskaweczki i brzoskwinki, widzowie. I pozdrawiam serdecznie Stasia, bo to jest mój kolega, który zainspirował mnie, by nagrać ten film. Wy po prostu widzieliście mnie skupionego i wkurzonego. A, co? Zaliczyło mi. Nice. Idziemy. Hop. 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 Hop, hop.
Hop, hop. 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 No. Hop. Hop. No. Hop, daj. Albo można się wspinać, okej. A gdzie teraz? Bardzo ciekawa droga. Hop, hop. Już niedaleko aż tak, połowa za mną. Już trochę jestem wkurzony te moby. Trochę. Nie, znowu te. Hop. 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 Aj. Hop. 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 Znowu te same przeszkody. Nie! O! Zaspałam się. Jest. Nie rozumiem, czemu skakałam tylko pojedynczo. Hop. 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 Dzięki, że mnie prowadzisz. Już prawie koniec. Prawie widzowie koniec. Cierpienia dla mnie, a zabawy dla was. I znowu wojanki. No praktycznie ciągle są te same przeszkody. O, nowa przeszkoda. Co to jest? Jakieś lasery. No, kobieto! Zepchnęła mnie, serio. Nie, dobra, to trzeba inaczej zrobić. Hop. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop. I dlaczego filmu nie było wczoraj? Dlatego, bo pracujemy dla Was. Taki wstępik fajny. Więc niedługo już będzie taki wstępik. Rozumiem, że jak to dobrze rozumiałem. Dobra, idziemy. Idź szybciej, bo to jest proste, no. Jest, jest, jest! I... Ej, no. Ui! Jesteśmy! Super! Jesteśmy na końcu. Jesteśmy. Więc słuchajcie, widzowie. Tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek z Obby Wojana. Znaczy, nie Wojana. Wojanków. To obby udało nam się przejść w jednym odcinku, więc trzymajcie się, widzowie, i pa pa!